Chciałbyś mieć więcej zleceń? Zostań rekomendowanym wykonawcą VELUX. Czym prędzej zadzwoń do swojego przedstawiciela VELUX i umów się na wizytę na budowie. Przedstawiciel odwiedzi Cię razem ze sprzedawcą z hurtowni, która sprzedała okna. Przejdziesz krótkie szkolenie montażowe i zostaniesz rekomendowanym wykonawcą VELUX. Otrzymasz materiał do rozmowy z klientem, tak zwany prezenter oraz licencję rekomendowanego wykonawcy VELUX. Twoja wizytówka pojawi się w hurtowni na tablicy rekomendowanych wykonawców oraz na stronie velux kropka p l. Z nową generacją możesz zdobyć kwalifikacje do pracy z innowacyjnymi produktami oraz wsparcie reklamowe w postaci baneru oraz oklejenia samochodu. Polecamy Twojej uwadze nowy magazyn dekarza w dużym formacie, z nowym ciekawym działem sportowym, bo sport w tym roku będzie często gościł na naszych łamach.